Bam bam Robal skacze w trawę, zjada liść na swoją sprawę. Małe nóżki tupią w rytm, Bam bam Robal to jego hit. Bam bam bam, Robal w dżungli, bam bam bam, śpiewa w półciężkiej szumli. Bam bam bam, kto go dogoni? Robal zawsze jest na swoim tronie. Ma kapelusz z kropli rosy, gdy wstaje słońce, suszy włosy. Księżyc zna go z nocnych tras, Bam bam Robal to jego czas. Czy widzisz go wśród liści ruch? To Robal tańczy hop i buch, z chórkiem świerszczy śpiewa nuty. Bam bam Robal, nigdy smuty. Bam bam bam, Robal w dżungli, bam bam bam, śpiewa w półciężkiej szumli. Bam bam bam, kto go dogoni? Robal zawsze jest na swoim tronie. Bam bam Robal skacze dalej, wesoły świat, zielone aleje. Bam bam bam, jego piosenka trwa. Bam bam Robal na zawsze gra. Bam bam bam, Robal w dżungli, bam bam bam, śpiewa w półciężkiej szumli. Bam bam bam, kto go dogoni? Robal zawsze jest na swoim tronie. Bam bam Robal.